Widzowie, wracamy do gry Waka Wagi w Poppy Playtime. Kamera się naładowała do stu procent, więc możemy dalej kontynuować Wach a Huggy. Bo Wach a Huggy chyba to dla mnie najtrudniejsza gra w Poppy Playtime Chapter dwa. Dobra, widzowie, więc lecimy.
One, two.
E, od Kaulo. Lagi. Lagi.
Internet!
Zamknij popy. Widzowie,
Niko nie ma internetu.
są lagi potężne. Widzimy się, widzimy, widzimy się po...
Niko nie ma internetu. Niko nie ma internetu.
Widzowie, odlago, widzowie, odlagowało mi się.
Niko! Internet!
Już mam. Działa mi.
A Poppy Playtime jest na internet?
Nie. Dobra, widzowie, lecimy. Patrzymy, szukamy. Hagi płagi. Nie, no nienawidzę chyba tej gry.
Niko na moim telefonie się nagrywaj.
To moja ulubiona gierka. Poppy Playtime. Nie no, ale Playkera chyba nie będzie miał takich trudnych gier. Ale podobno będzie więcej związane z eksperymentem z potro, prototypem.
O, cześć Robi. Idziesz już? Tato zadzwonił, że mam wracać.
Szukam.
Spokojnie. Spotkałam go w szkole. Był w dobrym nastroju. Chyba nie masz się czego obawiać. To super, dziękuję. Do widzenia. Do widzenia.
Ty, widzowie, idzie mi dobrze. Jestem tak spokojny. Uspokoiłem się.
Wiktoria? Co się dzieje? Ja chyba się czymś zatrułam. Czym? To chyba łosoś. A, trochę za dużo go zjadłam na kanapkach. A, i Dawid przyniósł mi dwie eklery na deser. Na pewno tylko o to chodzi? Jeśli myślisz, że jestem w ciąży... A nie jesteś? Nie. Nie uprawiałam jeszcze seksu. A, a to drugie też nie.
No nie. Naprawdę, chyba bym już to przeszedł. Jestem tak skupiony.
Ale najpierw muszę ci pogratulować.
Nie, to jest jakaś kolejna próba na odcinku kolejnym w Wach a Huggy.
Takich dobrych ocen chyba już dawno nie miałaś.
Chyba tego nigdy nie przejdę, tego Wach a Huggy.
To super! Jestem z ciebie strasznie dumna. Jak tak dalej pójdzie, to wakacje u babci w Stanach masz jak z
Mogę ściszyć, ścisz to.
Nie mogę się doczekać.
No, możesz ściszyć? To...
Mamu?
Bo nie chcę, żeby widzowie słuchali jakich tam filmów da, dla dorosłych. Bo obok mojego stanowiska gra jest telewizja.
Widzowie!
No.
Nikodem puszcza bąki.
Nieprawda.
W łazience puszczał wczoraj.
Tak, bo robię, bo te robiła swoje sprawy.
Kupę.
Leo! Widzowie muszą o tym wszystko wiedzieć.
Muszą, bo to jest śmieszne.
Śmieszne. Mówisz o kimś, kto robił swoje sprawy w toalecie.
<laughs>
Dobra, widzowie, skupiam się i nie będę gadać.
Lele. Niko, patrz, ile biorę chrupek naraz.
Leo, nie gadaj.
Zobacz.
Bo ja się skupiam.
A zobacz.
No ja chcę się skupić. Czekaj.
O!
Ja muszę się skupić. Bo jest tyle hagersów.
Co?
Tyle jest tu hagi.
Hageuszu? Czy haker? Hagich.
Idźcie. Idź. Nie chcę was znać. Wymienię hagi wagi. On jest zielony. Żółty. Niebieski.
Gdzie idziesz?
Nigdzie nie idę. Przyniosłam, nie chcielibyście? Odgrzałam.
O, szybciej, szybciej.
Co?
Dam radę, widzowie, dam radę. Nie, no nie udało mi się.
No pokaż co.
Po cięciu
Ten boczek zabij.
No pokaż co.
spróbuję. No ciszej mi.
Taczki weźmie, nie?
Widzowie, na razie, cześć.